Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Słuchajcie, ostatnio stuknęło mi pięćset kilometrów, które przejechałem moim nowym Hornetem i w związku z tym postanowiłem przełączyć się z trybu deszczowego na tryb standardowy i powiem Wam, że wyrwało mnie dosłownie z kapci. Ale o tym, jak się jeździ i jaka jest różnica, to powiem Wam w tym filmie. Jak również w tym filmie dowiecie się, czy trzeba docierać silnik, jeżeli kupicie nowy motocykl. A jeżeli ktoś nie chce czekać i chce już teraz poznać odpowiedź na temat tego, czy trzeba go docierać, to powiem Wam tak, nie, nie trzeba.
Zawsze można zrobić sobie potem remont generalny silnika, ale to już insza inszość. Każdego stać, jak ma nowy motocykl. Teraz będzie intro.
Partnerem kanału jest Motozone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. Partnerem kanału jest Honda Pomirski w Gdańsku, autoryzowany dealer motocykli marki Honda w Trójmieście. Od pierwszej rzeczy, od której zaczniemy w tym filmie, będzie docieranie silnika motocyklowego. A to też mogłoby się tyczyć silników samochodowych. Swoją drogą, jeżeli bylibyście ciekawi, czy trzeba docierać nowe opony, to niedługo pojawi się film na kanale poświęcony tylko oponom i będą tam fajne ciekawostki, chociażby od samego producenta opon, które będą mówiły Wam, czy trzeba te opony docierać, czy nie. Wypatrujcie go na kanale, ja nie będę nic spoilował. A teraz przejdźmy sobie do docierania silnika. Jeżeli chodzi o same części, które są produkowane, to są one produkowane oczywiście z dokładnością do dziesięciotysięcznych części milimetra, tak aby jak najgładszy był ruch. Dodatkowo olej, który wytwarza ten film olejowy, który w silniku jest, powoduje to, że te części po sobie się ślizgają i nie powinno tam być za bardzo żadnego tarcia. Ale jak to bywa w nowych rzeczach, nigdy nie jest tak, że wszystko jest zrobione super dokładnie i jednak na początku pracy te elementy muszą się do siebie idealnie dopasować, przez co te ruchy wszystkie posuwiste, te ruchy tarcia powodują to, że jakieś opiłki na pewno w silniku mogą się zbierać. I to, czy trzeba docierać silnik, to powinno już Wam dać do myślenia, jeżeli kupujecie na przykład nowy samochód i pierwszy przegląd macie po roku albo po piętnastu tysiącach kilometrów, a na przykład producent mówi, że serwis mówi, przepraszam, że warto jest przyjechać po tych dwóch, trzech tysiącach, żeby zrobić taką dodatkową wymianę oleju. W motocyklach jest chyba tak, że te okresy międzyprzeglądowe są co roku albo co sześć tysięcy kilometrów, to chyba w zależności od tego, co wystąpi pierwsze. Ale na przykład w Hondzie jest tak, że pierwszy przegląd, taki pierwszy pierwszy, powinniśmy zrobić między osiemset a tysiąc dwieście kilometrów. Wtedy jest zlewany ten olej, który jest zalany fabrycznie i wlewany jest nowy. I to już powinno dać bardzo dużo do myślenia na temat tego, czy trzeba docierać silniki, czy nie trzeba, czy coś tam się w nich zbiera brzydkiego od razu po kupnie, czy się nie zbiera. Ponieważ z tego, co się orientuję, to nawet olej, który jest teraz wlewany do silnika, jest rzadszy niż ten, który będzie zalany jako pierwszy po tym pierwszym tysiącu kilometrów. Swoją drogą w Hondzie Pomirski dostałem informację, że można na ten przegląd przejechać, tak jak mówiłem, między osiemset a tysiąc dwieście kilometrów Więc jest to super informacja, że nie trzeba tak super cyrklować na te tysiąc kilometrów, dajmy na to, no bo akurat możemy gdzieś pojechać i przyjechać na dziewięćset pięćdziesiąt albo zrobimy dłuższą traskę i przyjedziemy na tysiąc sto. To jest bardzo fajny aspekt, ale nie zmienia to faktu, że to wszystko wskazuje, że te silniki powinno się docierać, ponieważ jednak coś tam na początku może w nich się zbierać, co powinno być zlane. Jeżeli chodzi jeszcze tylko o silniki i nie konkretnie motocyklowe, ale o samochodowe, to mogę Wam podać przykład, że na przykład taki producent jak Kia zaleca, aby pierwszy przegląd, który teoretycznie powinien być zrobiony po piętnastu tysiącach kilometrów, był zrobiony taki nieserwisowy po dwóch tysiącach kilometrów i wtedy jest też płukanie silnika. Więc to już mówi samo za siebie, że silniki powinno się docierać. Oczywiście każdy robi na swoją odpowiedzialność i jedni mogą docierać, inni nie. Ale ja Wam powiem teraz, jakie jest moje zdanie i jak ja docieram ten silnik. Pierwszą rzeczą jest taka, że przez pierwsze takie dwieście kilometrów to oprócz tego, że z oponami coś się dzieje, to jeżdżę spokojnie. Przyspieszenie jest maksymalnie do sześciu tysięcy obrotów, są to takie bardziej płynne przyspieszania niż odkręcanie manetki zero-jedynkowo. Staram się nie jeździć powyżej tego zakresu obrotów. Oczywiście jak tam wykroczę na sześć i pół, siedem tysięcy sporadycznie przypadkiem, no to się nic nie stanie, ale nie ma tak, że utrzymuję bardzo długi okres czasu, jazdę na wysokich obrotach i to, co jest ważne, jeżdżę tylko w trybie deszczowym. Chcę, aby ta reakcja na gaz była w miarę spokojna, żeby nie było tego zrywania, tego zrywania z gazu, żeby tam wszystko na spokojnie się poukładało. Po przekroczeniu dwustu kilometrów zacząłem odkręcać już tak do ośmiu tysięcy obrotów, ale to wciąż nie jest manetka full gas, żeby te przyspieszenie było takie bardzo mocne, żeby ten silnik pracował na sto procent swoich możliwości. I podkreślam Wam, cały czas pracuję na trybie deszczowym i jeżdżę na tym trybie deszczowym, gdyż on jest taki ugładzony, bardzo spokojny, o czym sobie zresztą zaraz powiemy. I do tych pięciuset kilometrów w zasadzie tylko i wyłącznie ten tryb deszczowy miałem włączony. Jeżeli Was interesuje, to nie, jeszcze nigdy nie odkręciłem tego motocykla pod czerwone pole i nie dałem go do odcinki, ponieważ uważam, że jego przebieg wciąż jest taki na dotarciu. A poza tym pamiętajcie, nawet jak już zrobicie, nie wiem, te dziewięćset kilometrów przebiegu, czyli silnik teoretycznie, w mojej opinii, już jest dotarty, to i tak nie powinniśmy do tej pierwszej wymiany oleju go przeciążać i przekręcać cały czas mocno tą manetkę i odkręcać do maksa, ze względu na to, że wszystko to, co wytrąciło się podczas pracy tego silnika na samym początku, te dotarcia, te opiłki, to wszystko w tym silniku krąży i to wszystko może rysować Wam gładzie cylindrów, to może rysować silnik, a więc póki nie zrobimy tej pierwszej wymiany oleju, dajmy temu motocyklowi trochę czasu, żeby on nauczył się żyć sam ze sobą. Poza tym, to co jeszcze robię, jak docieram teraz ten silnik, to po odpaleniu oczywiście czekam, aż obroty spadną do obrotów jałowych. Nie ruszam od razu, jak tylko odpalę silnik i nie puszczam się w długą, kiedy obroty są podwyższone w granicach dwóch tysięcy, czekam aż na spokojnie spadną do tego tysiąca z groszami.
i silnik wejdzie na swoje już takie prawdziwe jałowe obroty. Poza tym, kiedy zrobię sobie jakąś dłuższą traskę, kilkadziesiąt kilometrów za jednym strzałem i jest to jakaś szybsza traska, czyli jeździmy w tym zakresie sześć tysięcy, siedem tysięcy obrotów, czyli silnik się nagrzewa, to kiedy dojadę na miejsce, daję mu się trochę uspokoić. Wiem, że to są takie typowe zachowania, jeżeli chodzi o samochody turbinowe, gdzie trzeba ostudzić turbinę, ale ja też uważam, że silnik musi mieć chwilę odetchnąć po takiej jeździe, zwłaszcza, że tak jak mówię, jest to silnik na dotarciu. Tak więc teraz jeszcze wracając do zdania, które powiedziałem na wstępie. Czy trzeba docierać silniki? Nie. Nikt Was do tego zmuszać nie będzie. Ale pamiętajcie, to jest Wasza maszyna i jeżeli źle będziecie ją traktowali od początku, to może się coś stać, ale nie musi. I pomyślcie sobie teraz tak, jeżeli będziecie odkręcali ten silnik w tych pierwszych kilometrach na maksa, będziecie go pałować, a potem pojawią się jakieś problemy z silnikiem, które nie będą mogły być rozwiązane gwarancyjnie, to do kogo będziecie mieli problemy? Ja uważam, że pierwszy tysiąc kilometrów to dla wprawnego ridera to można nabić w tydzień. No mi to schodzi trochę dłużej, ale ja faktycznie bardzo mało jeżdżę tym motocyklem i to jest naprawdę taki okres, kiedy trzeba dać odpocząć motocyklowi, żeby on się poukładał, a potem to już możemy hulać do woli. A drugim punktem to jest oczywiście ten zmiana z trybu deszczowego na tryb standardowy. I tutaj powiem, dosłownie wyrwało mnie z kapci. A mam duże porównanie, ponieważ przejechałem pięćset kilometrów tylko i wyłącznie w trybie deszczowym, więc wiem, jaka jest reakcja na manetkę gazu, wiem, jak jest z przyspieszeniem. I powiem Wam tak, ruszanie motocyklem w trybie deszczowym jest spokojne. Faktycznie jest to typowy tryb deszczowy, tak aby te koło nie zamieliło nam na tej mokrej nawierzchni. Ale nawet kiedy jeździmy w taką pogodę jak teraz, kiedy jest sucho, kiedy jest ładnie, to kiedy odkręcamy manetkę nawet troszkę mocniej, to te ruszenie jest spokojne. Do tych czterech tysięcy obrotów się praktycznie nic nie dzieje. Dopiero po czterech tysiącach obrotów ten motocykl zaczyna trochę żyć. Kiedy ostatnio jechałem ze znajomymi, to miałem takie wrażenie, że Jezus Maria, zmieniłem fazerka sto czterdzieści koni na T dziewięćdziesiąt jeden i mam problem, żeby nie tyle ich dogonić, co utrzymać tempa, gdzie oni nie jechali szybko. Faktycznie każde wyprzedzanie czy coś to była trochę taka walka, żeby zrobić to w miarę płynnie i na tyle szybko jak oni, a wcale nie jeździli na motocyklach, które mają dużo więcej koni, wręcz były też słabsze. Trzeba też nadmienić, że tryb deszczowy nie ma tylko wpływu na to, że bardziej anemicznie ruszamy z miejsca i dopiero po połowie, po czterech tysiącach obrotów coś zaczyna dziać się w tym silniku. Ma też wpływ na to, jak wygląda nasze top speed, czyli ta prędkość maksymalna. Ponieważ o ile do prędkości maksymalnie nie dobijałem, to zdarzyło mi się kilkukrotnie jechać obwodnicą naszą trójmiejską, gdzie tę prędkości miałem powyżej stu kilometrów na godzinę. I wyraźnie czuć, że powyżej tych stu dziesięciu kilometrów na godzinę trzeba bardziej odkręcić tą manetkę, nie gwałtownie, tylko po prostu dalej ją odwinąć w swoim kierunku, żeby ten motocykl chciał nabierać prędkości, bo on się zachowuje tak, jakby miał takie, może nie ograniczenie, ale ewidentnie widać, że tryb deszczowy go mocno ogranicza, jeżeli chodzi o to oddawanie mocy. I jak już włączymy sobie szóstkę przy stu na godzinę, to to jest Czucie, jakby to był taki typowy nadbieg, jakby ten bieg nie był kompletnie potrzebny, byłby tylko do utrzymania prędkości jednostajnej i niższego spalania. Tak więc ten tryb deszczowy bardzo mocno nas ogranicza w tym, co ten silnik z siebie może dać. No ale kiedy stuknęło mi te pięćset kilometrów na liczniku, to przełączyłem się w tryb standardowy. I powiem Wam tak, o ile na trybie deszczowym bez problemu można jechać trójką, czwórką i cały czas prędkościami oscylować w granicach sześćdziesięciu, osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę i, że tak powiem, to jest taka prędkość normalna, bo żeby jechać szybciej, trzeba jeszcze bardziej dusić tą manetkę gazu, a jazda powoli po prostu jest za bardzo telepiąca się. Człowiek, że tak powiem, nie czuje w ogóle odejścia wtedy motocykla. Trzeba naprawdę na dwójkę redukować, żeby jechać poniżej pięćdziesięciu na godzinę jakoś w miarę płynnie. Po przełączeniu się na tryb standardowy to jest kosmos, jaka jest różnica w reakcji na gaz tego motocykla. Żeby Wam zobrazować, to kiedy w drodze do pracy stuknęło mi pięćset kilometrów, zauważyłem, że tam pięćset kilka było, przełączyłem sobie ten tryb na e, tryb standardowy i jechałem dalej spokojnie. Złapałem się na tym, że bardzo często przebijałem granicę stu kilometrów na godzinę i zastanawiałem się, jak to możliwe, przecież manetką operuję ciągle w ten sam sposób. Chodzi o to, że w trybie standardowym nie dość, że dostajemy żywszą manetkę, bardziej responsywną na gaz, to automatycznie podkręca to moc motocykla, przez co bardzo łatwo przebija się te jednostki kilometrowe. I tutaj, jadąc na trójce, czwórce, przy takim samym operowaniu gazem jak na trybie deszczowym, ciężko mi było zmieścić się w stu kilometrach na godzinę. Musiałem na początku naprawdę na nowo uczyć się operowania manetką gazu, żeby jeździć w granicach przepisów, żeby gdzieś się na jakiś fotoradar nie wbić. I teraz porównując, tak jak tryb deszczowy w granicy obrotów do czterech tysięcy w zasadzie jest trybem, który rusza motocykl i pozwala mu jechać, tak w trybie już standardowym od trzech tysięcy obrotów w zasadzie niezależnie czy to jest trójka czy czwórka, reakcja na gaz jest natychmiastowa, jest mocna. W ogóle nie ma tego efektu, który występuje w trybie deszczowym, czyli takiego telepania się silnika. Tutaj jak mamy trzy i pół tysiąca obrotów, damy gazu, to on przyspiesza tak samo jak w trybie deszczowym z czterech i pół, z pięciu tysięcy obrotów. Mniej więcej jest to takie porównanie. Nie miałem jeszcze włączonego trybu sportowego, ale jego włączę dopiero po pierwszej wymianie oleju, ale powiem Wam, że ten tryb standardowy to jest kompletne przeciwieństwo tego, co jest w trybie deszczowym. Mógłbym powiedzieć, że właśnie tryb deszczowy i standardowy to już mogłyby być dwa docelowe tryby, które są tylko w tym motocyklu, ponieważ jeden jest taki typowo, żeby pojeździć trochę anemicznie, można by tak powiedzieć. Drugi to już jest dobre szaleństwo. Tutaj wystarczy delikatny ruch manetką, odkręcenie jej dosłownie na ten, na ten centymetr i motocykl rwie do przodu jak głupi. Tak więc podsumowując różnicę pomiędzy trybem deszczowym a trybem standardowym, to tryb deszczowy to jest taki tryb typowo do nauki. Mógłbym powiedzieć, że ten motocykl jest wykastrowany, tak czuję pomiędzy standardowym, Przynajmniej o jedną trzecią, żeby nie powiedzieć, że o połowę. I tryb deszczowy jest takim spokojnym trybem, którym można się uczyć i tak jak mówią, że M T zero siedem jest takie idealne dla pierwszej, dla osoby, która pierwszy raz będzie jechała motocyklem, tak tryb deszczowy w tym motocyklu jest naprawdę ugładzony, jest spokojny i reakcja na gaz jest na tyle spokojna, że początkująca osoba nie musi się obawiać tych dziewięćdziesięciu jeden koni. I też trzeba dodać, że w trybie deszczowym przejeździłem pięćset kilometrów, więc na spokojnie można nim jeździć na co dzień cały czas. Kiedy chcemy się pobawić, wchodzimy już w tryb standardowy. I tu zaczyna się naprawdę już pokazywać to serducho tego motocykla i powiem Wam, że jest tu diabeł ukryty. Nie mogę się doczekać, kiedy przebiję barierę tysiąca kilometrów, zrobię ten pierwszy serwis, będę już po dotarciu tego silnika i włączę tryb sport, bo coś czuję, że tam jest jeszcze drugie dno ukryte, ale to, jaka będzie różnica między trybem standardowym a trybem sport, to dowiecie się na pewno z następnego filmu. I tak krótko podsumowując jeszcze tylko docieranie silnika. Ja osobiście, i to jest moje prywatne zdanie, uważam, że silnik powinno się docierać. Zawsze będzie coś na samym początku poprodukcyjnego, co zostanie w tym silniku, co powinniśmy zlać z pierwszym olejem. Ale tak jak mówię, każdy jest właścicielem swojego motocykla. Jednych stać na zakup motocykla, jego remont, inni będą upalali od samego początku i też się nic nie stanie, bo nie musi, ale jednak ja jestem zdania, że lepiej chuchać na zimne i ja swój motocykl w pewien sposób docieram. No i to by było tyle w tym filmie. Jeżeli taki film Wam się podobał, to pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, dajcie łapkę w górę pod filmem. Jeżeli moja praca Wam się podoba, zawsze możecie być moim patronem na Patronite. Jeżeli chcecie, aby Wasze pytanie padło w Q and A, to napiszcie proszę hashtag pytanie i napiszcie swoje pytanie. Ja już zbieram, mam całkiem sporo tych pytań a propos Horneta i niedługo nagram takie Q and A posiadówek, gdzie będę odczytywał wszystkie pytania i na nie odpowiadał, a filmów z Hornetem możecie spodziewać się jeszcze całkiem sporo. Tymczasem ja się z Wami żegnam, szerokości na drodze, na razie, cześć!